Dzień dobry kochane i kochani. Witam Was w czytaniach na miesiąc wagi, czyli ten miesiąc, kiedy słońce jest w wadze. On się zacznie od równonocy jesiennej, która będzie miała miejsce dwudziestego trzeciego września rano. Tutaj, gdzie mieszkam, o dziewiątej pięćdziesiąt jeden. A bardzo lubię ten czas. Czas zbiorów, czas, kiedy zaczyna się astronomiczna jesień, kiedy trochę się bardziej wycofujemy do środka, do siebie. Zobaczymy, czy czytania będą to odzwierciedlać. Lista talii użytych będzie znajdowała się w opisie pod spodem, o ile nie <laughs> zapomnę jej tam umieścić. Jeśli zapomnę, to proszę przypomnijcie mi w komentarzach. Będę używała też dwóch talii mm, wyroczniowych i to będzie Universe Has Your Back, czyli Wszechświat Cię wspiera, oraz Work Your Light, pracuj ze światłem. Też bardzo piękna talia. Mam nadzieję, że komunikaty wzmacniające się pojawią na ten czas. Jak zwykle bardzo Wam dziękuję za obecność tutaj na kanale, na, na Facebooku. Dziękuję Wam za listy, które do mnie piszecie, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie dzielenie się, jakie się tutaj odbywa. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, więc jeżeli potrzebujecie indywidualnego mm, wsparcia, indywidualnej pracy, e, skupienia się na sobie, to zapraszam do siebie. E, robię czytania normalnie, całkiem. W sensie nie, nie mam opóźnienia, nie mam też, nie mam też na szczęście takiego poczucia, że, że, że nie powinnam ich robić, bo na przykład jestem w gorszej kondycji psychicznej. Także śmiało piszcie do mnie na helixatar małpa gmail kropka com. Każdemu odpowiadam. Czytań jest, są dużo, jest dużo możliwości różnych, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Przypominam, że tak jak mówię, to są czytania ogólne. Patrzymy na swój znak słoneczny, ale nie tylko. Polecam sprawdzić sobie ascendent, czyli ten, mm, tą pozycję uzależnioną od tego, o jakiej porze dnia lub nocy się urodziliśmy. I pozycję planet osobistych, czyli Księżyca, Marsa, Wenus i Merkurego. To są miejsca w, w horoskopie urodzeniowym, które szczególnie mocno powinny rezonować z czytaniami dla znaku.
No i co? I zaczynamy, i zaczynamy od wagi, które, która ma urodziny za chwilę, w tym nadchodzącym miesiącu. Zapraszam Was do czytań na październik dla Waszych znaków. Do zobaczenia. Dzień dobry wagi. To jest czytanie dla Was na, na Wasz miesiąc astrologiczny, czyli ten czas, który zaczyna się dwudziestego trzeciego września i będzie trwał mniej więcej miesiąc. Możemy też z grubsza ująć, że, że jest to czytanie na październik. Tak chyba będzie zatytułowany ten film. Eee, od razu życzę Wam wszystkiego najlepszego. I tym, pan, i tym wagom, które urodziły się we wrześniu, i tym, które urodziły się w październiku. Niech Wam się darzy, bądźcie zdrowe, zdrowi, bądźcie szczęśliwe i szczęśliwi. Wszystkiego najlepszego. Eee, wybrałam dla Was tą talię, nie wiem czemu. Mam jakąś taką intuicję, że to powinna być ona. To jest oczywiście tarot pre-Rafaelitów. I zrobię dla Was taki nietypowy krzyż celtycki. Zobaczymy, jak takie czytanie będzie się sprawdzało w czytaniach właśnie ogólnych. Więc intencją jest najwyższe dobro wszystkich osób spod znaku wagi, które to oglądają. I o to proszę. Na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku, czy też na czas, kiedy słońce jest w wadze, dla osób, które to oglądają. Już widzę, że krzywo porozkładałam, więc przesuwam. Ok, najpierw zajrzyjmy pod spód. I wy jesteście pod spodem w swojej glorii błyskotliwego umysłu. Umysłu, który potrafi rozsądzać, który nie boi się trudnych tematów, trudnych myśli, który bardzo klarownie i jasno się komunikuje, który bywa bez sentymentów. Z ciekawości, co jest pod spodem. Osiem buław. Więc y, może być dużo pracy y, myślowej, bardzo mm, szybkiej, szybkiej, efektywnej i efektownej. A może być dużo właśnie o, okazji do komunikowania się z ludźmi w taki sposób. Najpierw zajrzyjmy, dwie pierwsze pozycje mówią nam co. Co jest tutaj tematem?
Mamy dziewięć mieczy i królową mieczy. Wygląda na to, że ta królowa mieczy jest pod natłokiem mm, swoich myśli. To jesteście oczywiście wy. To dotyczy was i tego, co robicie ze swoim umysłem. Jaka jest higiena tego umysłu. Mam wrażenie, że jest tutaj praca do wykonania pod względem tego, jak ten umysł wam służy. Zobaczcie, że ta królowa, ona była pierwsza, to była pierwsza karta. Ta królowa bawi się mieczem, jakby sprawdzając jego ostrość. I póki to jest delikatne, póki w, w łagodny i uważny sposób testujemy zdolność naszego umysłu do, nie tylko do myślenia, ale też do tworzenia, bo on jest do tego zdolny, do generowania pomysłów, rzeczywistości. To jest okej. A problem pojawia się wtedy, kiedy to jest nadmiarowe. I tu mamy do czynienia z taką właśnie sytuacją. Z sytuacją, w której ta ostrość umysłu, ta przejrzystość, klarowność, zamiast działać na waszą korzyść, zaczyna działać na waszą niekorzyść, bo jest tego tutaj za dużo. To dziewięć jest kratą w oknie, która to krata nie pozwala tak naprawdę cieszyć się tym, co jest na zewnątrz. Um, to jest tak, jakby ten, ten umysł okratował wam widzenie świata, nie pozwalał tak w pełni się nim cieszyć. I to jest już działanie na własną szkodę. To jest jakoś tam auto, autodestruktywne, autoagresywne. Oczywiście to się tak nie musi kończyć. To jest punkt wyjścia. Tak? Nasz. Ten umysł ma, zawsze powtarzam, niesamowite zdolności i może robić dla nas cudowne rzeczy. Ale to on ma być naszym sługą, a nie odwrotnie. To nie my mamy się uginać pod nim. On musi chodzić na smyczy. Ta pozycja mówi nam, jak widzicie ten temat. To zajrzyjmy tutaj od razu. Jak, jakby się na to... Aha. Jak wy na to patrzycie? No właśnie nie patrzycie. <laughs> Najchętniej to byście nie patrzyli. Yy, jesteście bardzo niezdecydowani w tej sprawie. Nie wiecie chyba za bardzo, co z tym zrobić. To jest taka yy, zawieszona mocno energia. Kiedy nie podejmuję żadnego działania, bo właściwie nie wiem, co by to miało być.
Zauważcie, jak te miecze są skierowane, jak nożyce. Kiedy ona zbliży do siebie, to działa jak dźwignia. Jak zbliży do siebie te, te rękojeści, te, te uchwyty, to one odetną jej głowę w ogóle. Więc to jest takie ekstremalne trochę, że musi być tak albo tak, albo nie będzie w ogóle. Tu nie widać w ogóle trzeciej możliwości, a nie zawsze tak jest, że są tylko dwie. Przede wszystkim jest kompletne odcięcie się od piękna świata. To jest to głównie, co ja widzę. Mamy tutaj posłańca ptasiego, mamy księżyc, mamy cudowne niebo nad jej głową. Ona tego wszystkiego nie widzi. Nie widzi tych gór, nie widzi tej wody. Czuję, że już pora. Tu jest pewne ponaglenie, mam wrażenie też, że już pora zdecydować, co z tym zrobić. Może być też tak, że macie jakiś trudny problem do zakomunikowania komuś i nie wiecie, jak to zrobić. Tak? Nie wiecie, w jaki sposób przekazać to, co macie do przekazania. Chcielibyście być jak ten król, precyzyjni, oszczędni, skuteczni. Ta królowa też jak najbardziej jest do tego zdolna. Ale na razie mamy wyczekiwanie, nie wiadomo na co. Niezdecydowanie. To jest trudny temat jakiś. Trudny temat do poruszenia albo coś, jakaś trudność w waszym, w waszym umyśle. Bo tak jak mówię, jak pojawiają się miecze, to rzecz na pewno dotyczy słów, myślenia i komunikacji. Pytanie, czy to jest problem wewnętrzny, czy też odnosi się jeszcze do kogoś innego, tak? Może być i tak, i tak. Może być i tak, i tak jednocześnie. No to mamy zarysowane tutaj, o co chodzi. O co chodzi. To teraz zobaczmy, co robicie w tej chwili z tym. Co się w tej chwili z tym dzieje. Śmierć. <laughs> E, moim zdaniem temat jest poddany. To jest uznanie, że nie do końca mam wpływ na to, co się dzieje. Właściwie chyba w ogóle nie mam. Że mogę tylko czekać na koniec. Uderzają mnie w tej ilustracji te bezradnie rozłożone ręce i to, że to ciało, bo to jest ciało, ono sobie spływa z nurtem. <laughs> Trochę tak, jakbyście oczekiwali, jak w tym chińskim przysłowiu, że jeśli nie mogę pokonać swojego wroga, usiądę nad brzegiem rzeki i będę czekać, aż jego ciało spłynie z nurtem. Ale może to wy spływacie z nurtem.
Czyli mam wrażenie, że, że poddajecie się tutaj, poddajecie się jakiemuś rozkładowi, jakiemuś procesowi właśnie destrukcji, tak? Bo śmierć jest wycięciem do cna. Tak jakby coś musiało obumrzeć, jakbyście nie mieli na to wpływu. Czuję tutaj dużą pasywność, która jest transformująca, owszem, ale nie wiem, czy tak jakbyście chcieli, chciały. Dobra, jaki jest wasz krótkofalowy cel w tym? Mhm. Totalna destrukcja. Totalna destrukcja. Może być tak, że nie widzicie kompletnie wyjścia z jakiejś sytuacji. Tak to trochę wygląda. Że kompletnie nie wiecie, jak zakomunikować swoje potrzeby, jak, jak w ogóle złapać to coś, o co wam chodzi. Tu jest tylko i wyłącznie, zobaczcie, to są te miecze, miecze, czyli tylko i wyłącznie aktywność w głowie, w sobie. Zablokowana w ogóle. Komunikacja jest zablokowana, więc ciężko jest cokolwiek zrobić z kimś innym. I takie bardzo fatalistyczne podejście, bym powiedziała. Że to się musi skończyć jakąś pożogą, kompletnym rozwaleniem tego, co jest. Mówię, śmierć. Poddaję się, poddaję się większej ode mnie sile, która zmiecie ten problem z powierzchni ziemi. A ja nie mam na to wpływu. Nie, w ogóle tutaj nie, nie widzę, widzę kompletne poddanie się. Może to jest taka sytuacja, która tego wymaga. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem. Zobaczmy, bo to jest krótkofalowy cel. A co idzie dalej? Jaki jest długofalowy cel w tym wszystkim? Dziewięć kielichów. Święty spokój. Ale to jest bierna karta. Popatrzcie sobie na tą postać tutaj. <laughs> On dalej nic nie robi. On ma pełen brzuszek. Jest syty, jest zadowolony z tego, co ma i jest sam. I cieszy się tym, że tutaj tak sobie spoczywa. Wystarczy mu to, tak mu się przynajmniej wydaje. Mówi się, że ta karta to jest spełnienie marzeń. Ale często jak spełniają się nam marzenia, to okazuje się, że w ogóle nie o to chodziło. Nie wiem, jak będzie w waszym przypadku. Zobaczymy jeszcze, jakie będzie rozwiązanie tego wszystkiego. Natomiast uderza mnie bierność w tym czytaniu. Jakbyście kompletnie nie widzieli siebie jako wystarczająco mocne, mocnych do tego, żeby w ogóle się zmierzyć z tematem. A to, że tu się pojawiają miecze, wskazuje, że to wcale niekoniecznie tak musi być, bo to, co nam wyprodukowała głowa, to nie, nie zawsze ma, nie zawsze ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Może być tak, że to jest, bo tu jest lękowa energia, to dziewięć mieczy, to jest niepokój, pewna nieporadność.
Ale macie jakąś taką nadzieję, że po prostu ten temat zniknie sam z siebie. Przy czym przy takich energiach śmierci i, <coughs> i wieży, to to może być bardzo bolesne. Mówiłam o bierności. Widzę tu też taki scenariusz, że, że nie jesteście bierni, że jesteście bardzo właśnie aktywni, ale aktywni w dziele destrukcji, w dziele zniszczenia. W tym być może ze świadomością, że sami sobie też robicie krzywdę, ale nie widzicie możliwości innej wyjścia z tej sytuacji. Tak? Tak jakbyście musieli przejść przez jakąś autodestrukcję, żeby osiągnąć ten święty spokój, jakiś taki wymarzony efekt. Więc albo kompletnie to poddajecie, albo sami bardzo mocno przykładacie rękę do tego, ale właśnie widzę tutaj taką też zgodę na to, że mi się też oberwie i nie widzę innego sposobu. Bardzo ciekawe czytanie. Zobaczmy, co już macie no, w tym, w tym, w tym, co się dzieje. Jest nadzieja. Jest moim zdaniem mm, tak, jakiś długofalowy cel, jakiś długofalowy sens. Poczucie, że jak przez to przejdziecie, to już wszystko będzie dobrze. Czasami są takie, takie wydarzenia w życiu, że sobie potem, że sobie mówimy, zwłaszcza potem, skoro to przeżyłam, to naprawdę przeżyję już wszystko. Tak? I daje to pewien rodzaj nieustraszoności, jak się przejdzie przez bardzo trudne życiowe doświadczenia. Że potem mamy w sobie takie oparcie. Pamiętasz? Przeszłaś przez to. Nigdy nie sądziłabyś, że, że przez to przejdziesz, a jednak jesteś tutaj po drugiej stronie. W tym momencie y, otwiera się taka, taka dobra przegródka y, z poczuciem, że jestem silna, że jestem niezniszczalna, niezniszczalny, że sobie poradzę. To może być też misja, poczucie misji, że robicie, że wiecie, po co to robicie, że tu przyświeca jakiś większy cel, który może być właśnie większy niż wy i wasz dobrostan. Coś tutaj jest takiego. Taka e, e, Przeznaczenie, mam wrażenie. Jakbyście wierzyli w przeznaczenie, jakbyście w, w, myśleli, myślały, że tak musi być, że to jest siła wyższa. O. Czuję tu bardzo mocno, że mamy te wielkie arkana tutaj, tak? Ta siła wyższa tutaj działa. I co ja mogę? Jako ten mały robaczek. No, no mogę się temu poddać, ewentualnie mogę temu pomóc z takim defetyzmem, że to musi tak być, nie ma innego sposobu. Tego nie wiem. Zobaczmy, jak, jaka okazja się nadarzy, co nadchodzi. Okazja do zamknięcia jakiegoś rozdziału. Strasznie mi śmieszy ta karta. Za każdym razem, jak ją widzę, po prostu ta dupa wypięta <laughs> jest śmieszna. No więc będzie okazja złożyć te buławy, być może skończyć jakąś walkę, zamknąć etap z trudnym doświadczeniem, oddać nie swoje rzeczy. Będzie okazja pozbyć się ciężaru, tak bym naj, najkrócej powiedziała. E, I może to wam przyświeca właśnie, że w końcu się pozbędę ciężaru i będę mogła sobie zalec, nie tak jak tutaj, za zakratowanym oknem, tylko tak jak tutaj, na wygodnej kanapie, z suknem zielonym. Tak patrzę sobie jeszcze na ten obrazek, na czym ona tutaj spoczywa. To nie jest pokazane, ale widać jakieś takie elementy. No nie wiem, mam wrażenie, że jest jej mniej wygodnie niż temu tutaj faciowi, nie? Ona się łapie za głowę, żeby się ochronić. On jest w bardziej otwartej pozycji. Okej. No to teraz jeszcze dwie karty nam zostały z tego tarotowego czytania. I pierwsza nam powie kiedy. Kiedy będzie właściwa okazja do zadziałania, ewentualnie kiedy ta sytuacja się rozwiąże. Bardzo niedługo. Mam wrażenie. As to jest, to jest jedynka, tak? Więc to jest szybkie rozwiązanie. I to jest też, znowu mam wrażenie, to jest dar. To może być szybciej niż myślicie i łatwiej niż myślicie. Więc powiedziałabym, że przed upływem miesiąca ta sytuacja się rozwiąże. A może nawet już jutro. <laughs> Nawet tak szybko może być. Nie widzę tutaj czekania. To jest szybkie rozwiązanie. Może to jest pocieszające, bo ta energia nie jest zbyt przyjemna. Już takiego rozważania, mam wrażenie, na ile sobie mogę pozwolić.
Jak to zrobić, żeby siebie nie pokaleczyć przy okazji, nie? I tu jest taka duża niemoc pod tym względem. No dobra, a zobaczmy, jakie jest rozwiązanie możliwe. Osiem denarów. Proszę bardzo. Zupełnie nagle inny temat się pojawia. Zapalę światło, bo nie wiem czemu strasznie ciemno się zrobiło. Teraz jest z kolei prześwietlone. Coś mam źle ustawione tutaj te. Yy. Teraz. O, teraz bardzo dobrze. Nie wiem czemu ustawienia ekspozycji ostrości są zablokowane. Będę to musiała poprawić. Um, mamy tutaj parę. Trochę inne wyobrażenie niż zazwyczaj. Mam wrażenie, że ta para ewidentnie się czymś cieszy. Matko. Żebyście dobrze widzieli tą kartę. O. Czy z wystroju domu, ee, czy z tego, że jest tutaj jeszcze jeden denar. Generalnie ta karta to jest karta pracy. Karta, która mówi o codziennym wykonywaniu wysiłku. Więc mam wrażenie, że tu jest pewien jednak zwrot do tego, co możliwe. Zwrot ku temu, co ja mogę zrobić moimi, moimi rękami. E, zwrócenie uwagi na codzienność z powrotem. Z takich wielkich tematów, jakie tu się to pojawiły, do tego, co ja rzeczywiście mogę, mogę wykonać, w jaki sposób mogę sobie na co dzień poprawiać jakość życia i kierować tym życiem w ogóle w jakikolwiek sposób. Tak jakby została wam zwró- zwrócona jakaś nadzieja. W szybkim tempie. Także przez cokolwiek przechodzicie, jakiekolwiek w tej chwili macie zmartwienia, to nie będzie trwało wiecznie, to minie dość szybko. Tu jest, yy, wbrew tej beznadziei, która <laughs> się tutaj mocno pojawiła, jest tu właśnie na koniec bardzo dużo nadziei. Do, taki powrót do normalności, mam wrażenie, następuje. Powrót do, do codziennego, zwykłego życia. Okay?
Dobra. Nie wiem. Coś mam nie tak z moim filmem, ale okej. Chyba wszystko widać. Wyjmę dla Was jeszcze dwie karty. Pierwsza będzie z tej nowej talii, którą Wam niedawno pokazałam. Wszechświat Was wspiera. Poproszę o y, wiadomość dla wagi. Jaka jest wiadomość tutaj dla wagi? Moje doświadczenia w świecie zewnętrznym są odbiciem mojej wewnętrznej kondycji, mojego wewnętrznego nastawienia. Bardzo ważne jest, żebyście to mm, przyswoili, przyswoiły, wzięły sobie do serca, dlatego że tutaj bardzo mocno widać to zamknięcie w jakichś trudnych myślach. I, i trudne doświadczenia, które tu widać, że macie okazję je złożyć, one mogą być wynikiem właśnie takiego, a nie innego nastawienia. Więc w ogóle wydaje mi się, że lekarstwem dla Was jest taka zwyczajna codzienność, nie? Na to wszystko. Takie zanurzenie rąk w pracę. I trochę paradoksalnie <laughs> odcięcie tej głowy. Odcięcie tej głowy. Bo ona wam nie daje spokoju. A głowę najlepiej odciąć właśnie nie fizycznie, czy też tak brutalnie, ale głowę najlepiej odciąć zajmując się czymś, co nie wymaga jakiegoś wielkiego, e, wielkiego nakładu myślenia. Tak? A drugą kartą dla Was będzie z tej talii praca ze światłem. Jedna karta dla wagi. Jaka tu dla Was będzie wiadomość? Dla wagi na październik dwa tysiące dziewiętnastego wieku, <laughs> dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jaka jest wiadomość o pracy ze światłem? Waga. Uwaga, waga. Odpowiedz na wezwanie.
Do czego wzywa cię twoja dusza? Myślę, że to bardzo mocno się łączy z tą kartą tego, co już masz. Wago, wiesz, co cię wzywa. Wiesz, jakie jest twoje powołanie. Wiesz, do czego cię teraz ciągnie. Wiesz, jaki jest twój dar. Odpowiedz na niego. Nie daj sobie wmówić sobie samej albo komuś innemu, kto komunikuje ci jakieś mm, e, krzywdzące rzeczy, że nie masz tej misji, że jesteś nieważna, e, że to jest nieistotne, co masz do powiedzenia. W ogóle tego nie słuchaj. Odpowiadaj na poziomie codzienności na to, e, co w tobie gra. Pozwól temu grać. To jest ważne, to jest potrzebne. Świat nie stworzyłby ciebie, gdyby tego nie potrzebował. A stworzył cię i cię kocha. Cały czas to przypominam. Bardzo piękne macie tutaj takie wzmacniające tę energię na koniec, co mnie bardzo cieszy. Życzę wam, żeby to był dobry, łaskawy, kochany miesiąc. Żebyście z radością powitały, powitali kolejny rok waszego życia i żeby za ten rok, który minął, była tylko wdzięczność. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!